Kiedy założysz firmę, to na dzień dobry możesz skorzystać z zusu preferencyjnego, czyli z tak zwanego małego zusu, a później małego zusu plus. I całe szczęście. Pamiętaj jednak o tym, że w końcu czeka Cię opłacanie pełnego zusu. Dlatego też opowiem o różnicach i Twoich perspektywach na przyszłość. Opłacanie zusu to obowiązek każdej osoby, która prowadzi firmę. Każdy przedsiębiorca dostaje jednak wybór, zwłaszcza na początku swojej przygody z biznesem. Zacznijmy więc od zusu preferencyjnego, o którym wspomniałam już na wstępie. Masz na start możliwość skorzystania z tego ułatwienia. Pamiętaj, że przedsiębiorcy muszą spełniać dwa warunki. Po pierwsze, nie prowadzili firmy w ciągu ostatnich pięciu lat. A po drugie, w swojej firmie nie pracują na rzecz byłego pracodawcy, który zatrudniał ich na normalną umowę o pracę w poprzednim albo w tym roku podatkowym. Pamiętaj, że te dwa warunki muszą być spełnione łącznie, czyli spełnienie tylko jednego z nich nie umożliwi Ci korzystania z preferencyjnego zusu. Nie zapomnij też o tym, że jeżeli chcesz skorzystać z niższego zusu, nie możesz pracować na rzecz byłego pracodawcy przez dwa lata, czyli dokładnie tyle, ile trwa okres preferencji. Teraz na chwilę wróćmy do podstaw. Rozpędziliśmy się z warunkami, które muszą spełniać przedsiębiorcy, a powinniśmy ustalić, co w ogóle mamy rozumieć pod pojęciem działalność gospodarcza. Pod tą definicją kryje się prowadzenie firmy na podstawie przepisów o działalności gospodarczej lub innych przepisów szczególnych. A może ktoś wykonuje zawód twórczy lub artystyczny, czy też zawód wolny określony w ustawie? Wtedy też możemy śmiało powiedzieć o tym, że prowadzona jest, i to całkowicie zgodnie z przepisami, działalność gospodarcza. Tak samo wygląda to również w przypadku między innymi bycia wspólnikiem w jednoosobowych spółkach, bycia akcjonariuszem w spółkach akcyjnych, czy prowadzenie publicznej albo i niepublicznej szkoły, czy innej placówki zgodnie z prawem oświatowym. Wróćmy do składek zusu. Pamiętaj też, że mamy następujące składki społeczne ZUS. Emerytalna, rentowa, wypadkowa, no i oczywiście dobrowolna chorobowa. Płacisz je od podstawy wysokości trzydziestu procent minimalnego wynagrodzenia za pracę, które obowiązuje w danym roku podatkowym. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku jest to kwota trzy tysiące dziesięć złotych, więc podstawa opłacania składek społecznych na małym zusie to dziewięćset trzy złote. ZUS preferencyjny dotyczy jedynie składek społecznych. Składki zdrowotne płaci się na zasadach ogólnych, które zostały wprowadzone wraz z Polskim Ładem. Żeby najlepiej zrozumieć preferencyjny ZUS, użyjmy przykładu. Pan Michał jako właściciel firmy chce korzystać z preferencyjnego zusu od momentu rozpoczęcia działalności. Firmę zarejestrował w C I D G dwudziestego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Czyli pan Michał może bez problemu korzystać z preferencyjnego zusu do trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Nadejdzie w końcu taki moment, w którym minęły już te dwa lata od rozpoczęcia działalności, a z preferencyjnego zusu nie można już dłużej korzystać. Przedsiębiorcy stają wtedy przed wyborem, co będzie dla nich lepsze na ten moment, mały ZUS Plus czy od razu duży ZUS. Wystarczy, że spełnisz warunki konieczne do skorzystania z małego ZUS-u Plus. Możesz wtedy swobodnie wybrać między małym a dużym ZUS-em. Jeżeli nie spełnisz choćby jednego z warunków, możesz skorzystać tylko z dużego zusu. Czyli teraz skupiamy się na małym ZUS-ie Plusie. Sprawdźmy zasady. Po pierwsze, limit Twoich przychodów z działalności nie może przekroczyć sto dwadzieścia tysięcy w poprzednim roku. Po drugie, swoją działalność musisz prowadzić co najmniej przez sześćdziesiąt dni kalendarzowych. Po spełnieniu warunków możesz bez problemu dokonać zgłoszenia w ZUS. Zerknijmy więc na przykład, aby lepiej zrozumieć, o co chodzi. Pani Karolina kończy opłacanie ZUS preferencyjnego trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym przychody z działalności wynosiły sto tysięcy złotych i działalność była prowadzona przez cały rok podatkowy. Pani Karolina nie podlegała również pod ubezpieczenie z innej działalności gospodarczej. W takim przypadku należy po pierwsze wyrejestrować się na druku ZUS Z W A z datą pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego, a potem zarejestrować się na druku ZUS Z U A też z datą pierwszego lipca. Takie wyrejestrowanie i zarejestrowanie należy dopełnić w ciągu siedmiu dni, czyli najpóźniej do siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jeżeli jednak już nie łapiesz się na mały ZUS Plus, zostaje Ci przejście na duży ZUS. Nie ma innego wyjścia. Musisz dokonać zgłoszenia. Podstawa do naliczania Twoich składek wynosi trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt trzy złote i dwadzieścia groszy. To sześćdziesiąt procent prognozowanego miesięcznego wynagrodzenia. Zgłoszenia musisz dokonać w ciągu siedmiu dni od końca miesiąca, w którym jeszcze płaciło się ZUS preferencyjny. To jednak tylko sztywne reguły. Spójrzmy teraz na przykład. Pan Jakub w dwa tysiące dwudziestym drugim roku kończy okres opłacania preferencyjnego zusu z dniem trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w swojej firmie osiągnął przychody w wysokości dwustu tysięcy złotych. Pan Jakub nie spełnia więc warunku do skorzystania z małego zusu Plus i w takim przypadku musi dokonać rejestracji do dużego zusu, czyli wyrejestrowania na druku ZUS Z W A z dniem pierwszego września i zarejestrowanie na formularzu ZUS Z U A również z datą pierwszego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Wyrejestrowania i rejestracji trzeba dokonać maksymalnie do siódmego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Oczywiście niektórzy przedsiębiorcy mogą przemyśleć także dobrowolne przejście na duży ZUS po zakończeniu tego preferencyjnego, ponieważ mały ZUS Plus może okazać się nieopłacalny. Jest to możliwe w przypadkach, kiedy przedsiębiorca ma po prostu inne tytuły do ubezpieczeń. Zobaczmy jakie. Po pierwsze, emerytura. Po drugie, umowa o pracę z co najmniej minimalnym wynagrodzeniem. Zasiłek macierzyński, na którym opłacana jest tylko składka zdrowotna, oraz zasiłek macierzyński do kwoty tysiąca złotych, na którym składka zdrowotna nie jest opłacana. Przychód do stu dwudziestu tysięcy złotych z dużym dochodem lub bycie na wyższej podstawie do ubezpieczenia chorobowego.
Czyli kiedy kończy Ci się możliwość bycia na preferencyjnym zusie, na start masz dwie drogi. Pamiętaj tylko, że musisz spełniać określone warunki i zawsze trzymać się terminów. Tymczasem subskrybuj nasz kanał i zerkaj na naszego bloga. Znajdziesz tam wiele ciekawych informacji na temat prowadzenia firmy. Do zobaczenia!
IFIRMA. Bezpieczna, kompleksowa księgowość.